Siemano, z tej strony Rips One, nie MC Wiewiór, jestem Rips One. Wyobraźcie sobie, że gramy sobie w brązie. Kolejny Rips w brązie, jak już zresztą wiecie po nazwie. Brązie 5, minus 3 punkty, Jezus! Wiecie, jak oni mnie zwyzywali w lobby? Że wziąłem Riven na mida? Ja tutaj będę grał przeciwko... Zabić cię. Oj, oj! Ale widzę, że ty ewidentnie tutaj zaczynasz na First Bloodzie. W ogóle wielkie Bóg zapłać MC Wiewiórowi za użyczenie konta, bo już mi się skończyły konta w brązie i nie byłoby Ripsa w brązie. Ja pierdzielę, 1000 pingu. No nie, no 1000 pingu to trochę za dużo. A na drugim poziomie to ty już będziesz raczej martwa. <clears throat> Albo może nawet teraz. Także kurde, no proszę pana. A tak żeś krzyczał, a tak żeś krzyczał. O my g, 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 report, troll, proszę pana. A teraz kurde good job mi napiszesz, no. Ja sobie tu posiedzę, spuszuję linię, zabiję Rek'Sai. Ale popatrzcie! Popatrzcie, co tu się stało. Popatrzcie, co tutaj się właśnie stanęło się. Ja wiedziałem, że ona będzie chciała mnie bić. Proszę pana, co to jest? Proszę pana, ja tu mam 12 farmy, jak tak może być? Kolejny chcesz się bić? O ja pierdzielę! Nie, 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 o ja o ja! Dobra, nie, koniec, kurde, przesadziłem. To jej myślenie jest tak prymitywne. Coś w stylu, a on ma tam pół życia, co tam, że wieża mi zabierze 2 razy tyle życia, co mam, ale co tam? Zabić cię! To będzie twoje marzenie na dzisiaj. O ja pierdzie, o ja pierdzie. O Jezus Maria, o Jezus Maria. Dobra, ja wiem, że ty tutaj będziesz chciał mnie zdajwować. Oj, no kurde, ja nie wiem, co wy macie z tymi wieżami. Co wy macie z tymi wieżami, to ja nie wiem.
I farmerski ult. O, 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 o. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. Rek'Sai. Rek'Sai. Rek'Sai, nienawidzę cię. Ja za każdym razem jak widzę ciebie, to myślę, a frag i kurde. Wiecie co? Grając w tym brązie, ja powoli zaczynam myśleć jak te brązy. Widzę fraga, wbijam pod wieżę, myślę, o już i tyle. Ale za chwilę nawet pod wieżą będę ich robił, także no, to już raczej bez różnicy. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Nie feedujcie Riven. Przede wszystkim wy możecie robić wszystko, ale don't feed Riven. MC Wiewiór, co? Który, co? Co? Co ty, co? Jakie niebezpieczeństwo? O! Takie niebezpieczeństwo, takie niebezpieczeństwo. O! Patrzcie, kogo ja tu mam. Blue Buffa. Riven nie potrzebuje Blue Buffa za chuja, ale go sobie wezmę. No bo co? No bo mogę, prawda?
Ucz się na własnych błędach.
Oj ty gnoju, oj ty gnoju. Proszę pana, już tu biegnę do ciebie, już tu do ciebie, tutaj, o! Proszę pana, bo ja teraz ogółem byłem słaby jak barszcz, jak kurde ministrant bez wody święconej. A teraz dopiero tutaj, o ja wam powiem, zaczyna się wojna, proszę pana. O, cóż za taktyczne odwrócenie się i spowolnienie przeciwników, ewentualnie mnie goniących. Ale ja myślę, że to i tak ci gówno da, bo ja cię tutaj widzę. O Jezus Maria, ej, ja go nie trafiłem z ulta? Serio? No ale dobra, mniejsza o to. Mam już 10 staków. I teraz trzeba szukać następnych staków. Nie do powstrzymania! Nie do powstrzymania! Pierdolcie się! Powiedział Tryndamere. Proszę pana, no ej, respect bitch. Ja w ogóle nawet z takimi lagami, I don't give a fuck! Ja po prostu tutaj zabijam. To jest tyle. Dobra, idziemy. Mam ponad połowę fragów drużyny, także jest całkiem okej. Ło, bam, bam! Proszę pana, bam, bam! O Jezus, ale to ulti było chujowe. O ja pierdolę, ale jej luja walnąłem na pół życia. Dobra, synek, dawaj kurde, co my tu robimy zasadniczo, ej. Dawaj tutaj wierzę, nie, nie wierzę. To dawaj tu co innego, ej.
Uuu, co za... I czy ty będziesz chciała mnie zabić? Prawdopodobnie tak. Ja tutaj o ciebie zapraszam. Dobra, w każdym bądź razie to był Rips w brązie numero 2. I co? No i żegnam się z wami i życzę wam miłej gry. Jak chuj, że cała kawa. No i cześć.